Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, Wasz Soul Voice. W czwartej części porozmawiamy o fantastycznej mocy i energii kamieni dla znaków zodiaków, jak na przykład koziorożec, wodnik chociażby, czy może jak zdążę również ryby. Więc może rozpocznijmy od naszego koziorożca. Cześć kochane koziorożce. Dzisiaj powiem Wam o kilku fantastycznych kamieniach, które mogą pomóc w Waszym życiu, jeśli będziecie takowe posiadać, a może już posiadacie, ponieważ mają szczególną moc właśnie dla Waszego znaku zodiaku i będą to kamienie typu jak na przykład kamień księżycowy, diament, kwarc dymny, turmalin, czy też kryształ górski. Również bardzo dobrym dla Was kamieniem jest taki oryginalny kamień, który się nazywa obsydian. No i oczywiście jaspis, który jest, myślę, prawie wszystkim znany. Jeśli chodzi, drogie koziorożce, o jaspis, czyni on bowiem koziorożca bardziej cierpliwym i stałym. Sprzyja jego skłonnościom i konieczności pracowania dla innych osób i tak jakby na rzecz innych. Z kolei obsydian w biżuterii będzie pomagał Wam szukać prawdy we własnej podświadomości. Korzystnie będzie również wpływał na Wasze procesy uwalniania, powiedziałabym, skostniałej struktury emocjonalnej, czyli Waszych emocjonalnych pragnień. Kryształ górski natomiast dla Waszego znaku będzie sprzyjał medytacji, jeżeli lubicie takowe, oraz umiejętnościom patrzenia w głąb siebie, kochany koziorożcu. Kamień ten będzie pomagał koziorożcom pozbyć się jego ciemnych stron. Z kolei turmalin, jego zielona oraz czarna odmiana będzie pomagała koziorożcowi w rozwiązywaniu trudności stojących na przeszkodzie w realizacji jego celów. Zielony turmalin będzie wspierał Cię ponadto w osiągnięciu dobrego samopoczucia, natomiast czarny będzie pomagał Ci zdobywać dobrobyt. Także turmalin ma duże znaczenie. Z kolei kwarc dymny, jeśli chodzi o koziorożce, będzie pomagał Wam odnaleźć sens życia w otaczającym Was świecie. Więc jest to taki dobry kamyk dla tych, którzy czasami nie widzą sensu swojego własnego życia. No i cóż, drogie koziorożce, dobrym kamieniem dla Was jest również diament. Diament bowiem będzie pomagał koziorożcom w koncentrowaniu się na najważniejszych dla niego sprawach. Dzięki bowiem diamentowi koziorożec będzie oczyszczać swoje emocje.
I przede wszystkim pewniej, stabilniej kroczyć przez życie. Kamień księżycowy jest również przyporządkowany do Twojego znaku zodiaku. Będzie pomagał Ci, drogi koziorożcu, pozbyć się zatwardziałości, bym powiedziała, i lepiej akceptować swoje uczucia. Potęguje on bowiem ufność w mądrości serca. Wpływa na przełamywanie wewnętrznych blokad i barier w życiu uczuciowym, pomagając otworzyć się emocjonalnie, kochany koziorożcu. Kamień księżycowy będzie korzystnie wpływał na stosunki międzyludzkie. Także myślę i również w miłości. Więc jeśli nie masz kamienia księżycowego, nabądź go szybciutko i zrób sobie talizman. Ok, a teraz, kochani, wodnik. Drogie wodniki, dla Was znaczące kamienie to przede wszystkim opal, topaz, akwamaryn, fluoryt, szafir również i może jeszcze, moi drodzy, chryzokola. No i turkus. Bez turkusu się nie obejdzie, bowiem turkus dla wodnika jest istotny, ponieważ kamień ten będzie napełniał wodnika natchnieniem. Natchnieniem, spokojem i siłą do urzeczywistniania swoich celów i postanowień czy też pragnień. Stanowić będzie również ochronę przed niekorzystnymi wpływami ze strony innych ludzi czy też otoczenia. Chryzokola natomiast pomoże wodnikowi zachować wewnętrzną niezależność, równocześnie dając natchnienie do wypełnienia codziennych obowiązków. Kamień ten wzmocni wodniki w zdolnościach empatii oraz harmonijnego współżycia z innymi ludźmi. Dzięki chryzokoli wodnik będzie potrafił czerpać siły i spokój z przyrody. Kochany wodniku, jeszcze pomyśl również o opalu. Opal będzie otwierał wodnika na świat. Będzie pozwalał cieszyć się wodnikowi z życia i własnych doświadczeń. Z kolei topaz będzie w takim błękitnym kolorze, jego odmiana będzie pomagać wodnikowi otworzyć się na świat i innych ludzi. Dzięki błękitnemu topazowi wodnik będzie lepiej w stanie poradzić sobie z własnymi emocjami. Więc jeśli, kochany wodniku, masz jakieś problemy emocjonalne, postaraj się nosić przy sobie topaz. On je wszystkie wyłagodzi.
Akwamaryn. Z kolei akwamaryn nadaje wodnikowi większe poczucie nieograniczalności, tak zwanej wolności oraz umiłowania w odnajdywaniu prawdy i miłości. Będzie pomagać zrozumieć wodnikowi jego ja. Akwamaryn przekazuje również wodnikowi umiejętność swobodnego wyrażania się, więc jeśli, kochany wodniku, masz z tym problem lub jakieś blokady, pomyśl o akwamarynie. Fluoryt. Fluoryt z kolei będzie takiej jasno-błękitnej odmianie, będzie dla wodnika sprzyjający, ponieważ będzie wyzwalał w wodniku zdolności intuicyjnego myślenia oraz działania. Mając fluoryt, wzmocni się jakby wasz szósty zmysł. Szafir z kolei i jego jasnobłękitna odmiana nauczy wodnika nadawać rangę pierwszeństwa określonym ideom, zamierzeniom czy też zadaniom. Bezpośrednio będzie pomagać również wodnikowi w znalezieniu jego celu i drogi życia, czy też celu oraz drogi, która będzie prowadziła do tego celu w jego życiu, tak bym spuentowała. Z kolei ryby. Kochane ryby, dla Was dobre kamienie to przede wszystkim turkus, koral, opal, jadeit, akwamaryn, fluoryt również. Nie możecie zapomnieć o szafirze oraz kamieniu księżycowym czy też ametyście. Oprócz tego jest jeszcze kamień o nazwie kunzyt, który również, raczej jego energia, będzie Was wspierać. Zacznijmy może, moi kochani, od turkusu. Cóż ten turkus? Turkus będzie chronił ryby przed niekorzystnymi i niepożądanymi wpływami z otoczenia i nie tylko. Dzięki turkusowi bowiem ryba lepiej będzie się orientować w życiu powszednim. Koral z kolei nada rybom większą stałość oraz zdolność bezkonfliktowego płynięcia z prądem życia, tak bym to ujęła. Opal z kolei będzie uczyć ryby korzystać z własnych doświadczeń, nawet tych przekornych. Z kolei jadeit będzie wspierać i pomagać skromność, wzbudzać zdolności empatii oraz łagodny charakter ryb, tak jakby poziomować.
Daje również rybom harmonię i opanowanie. Akwamaryn. Akwamaryn dla ryb będzie bardzo dobrym kamieniem, ponieważ jego energia będzie otwierać ryby na miłość i prawdę. Będzie dawać rybom natchnienie, by wyrażały się w sposób jasny i twórczy. Z kolei fluoryt, jego fioletowa odmiana, rozwija zdolności u ryb intuicyjnego działania oraz przeczuwania określonych sytuacji. Szafir, jego błękitna odmiana będzie pomagała rybom zawierzyć samemu sobie w poszukiwaniu własnej drogi. Błękitny szafir będzie pomagał rybom rozróżnić iluzje od wartościowych celów. Z kolei kamień księżycowy, bardzo, bardzo dobrze go mieć, ponieważ będzie wpływał na ryby relaksująco, będzie wzmacniał u ryb wrażliwość i zdolność współczucia innym. Będzie jednym słowem harmonizująco wpływał na życie uczuciowe rybek. Harmonizująco, czyli jakby to powiedzieć, ten kamień będzie pozwalał czerpać rybom uczucia pozwalające i wypływające z tak zwanej waszej wewnętrznej siły. No, tak bym to ujęła, trochę się zakręciłam. Z kolei ametyst dla ryb będzie przekazywał energię większej ufności w stosunkach międzyludzkich i doskonale współbrzmiał z energią ryb. Więc jeśli macie jakieś problemy w stosunkach międzyludzkich, koniecznie załóżcie w biżuterii ametyst. No i został nam ostatni kamień dla waszego znaku zodiaku, a będzie nim kunzynt. Taka dziwna nazwa. Kamień ten bowiem, kunzyt, będzie pomagał rybom cieszyć się z wszelakiego doświadczenia, czy też doświadczalnej tak zwanej miłości. Będzie nadawał kierunek działania ryb w drodze do realizacji waszych własnych obranych przez was celów. Czyli będzie wam pomagał sprostać po drodze wszelakim wyzwaniom, żeby te wasze cele zostały spełnione. No, tak bym to spuentowała. I jest to kamień, który również emituje energię, która będzie pozwalała wam doświadczać, a przede wszystkim będzie pozwalała wam doświadczać uczucia wszelakiej miłości z waszego otoczenia, od ludzi, z przyrody, ze wszystkiego. Więc jest, uważam, bardzo ciekawym kamieniem i można z niego zrobić fajny talizman lub jakiś amulet.
ponieważ ma dużo cudownej energii miłości w sobie. No to tak bym to spuentowała. Generalnie rzecz biorąc, w ogóle kryształy, kamienie czy też minerały fascynują, kochani, nas w większości ludzi od wieków. Według zresztą wierzeń wykazują one zdolności ochronne i wspierające nasz ludzki umysł, czy nam się to podoba, czy nie. Więcej na ten temat możecie znaleźć również w internecie, jeżeli będziecie zainteresowani. Fajne, piękne kamyki również można kupić na bazarkach, w sklepach z kamieniami, czy też na tradycyjnym eBayu lub Allegro. Zapraszam Was serdecznie i polecam, żebyście mieli któryś z tych kamieni, jeśli stwierdzicie, że będzie to dla Was pomocne i będzie to jakimś Waszym nowym doświadczeniem. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejną część znaków zodiaków oraz kamieni, które są im przyporządkowane. Pa, pa, cześć.